Dziś w magazynie informacyjnym NSZZ Solidarność Regionu Podbeskidzie kolejna odsłona projektu Solidarni Społecznie Odpowiedzialni oraz Wielki Piknik Rodzinny Solidarności. Oba wydarzenia miały miejsce w Żywcu. 5 czerwca w Starym Zamku w Żywcu odbyła się kolejna konferencja w ramach projektu Solidarni Społecznie Odpowiedzialni. Tym razem gościem konferencji była dr Barbara Fedyszak-Radziejowska z Polskiej Akademii Nauk. Wybitna polska socjolog i etnograf, przewodnicząca kolegium IPN, wygłosiła wykład zatytułowany Najlepszą gwarancją kredytu jest uczciwość, czyli o zysku, jakości i etyce w biznesie.
Jesteśmy częścią społeczeństwa edukowanego poza tym sposobem, który reszta świata opowiadała sama sobie, jeśli chodzi o początki kapitalizmu. Czyli mówiąc krótko, jest bardzo ważny nurt myślenia, że kapitalizm zrodził się z ascezy, a nie z chciwości, z powściągliwości, a nie z żądzy zysku, z racjonalizacji tego pędu ku gromadzeniu pieniędzy i że to miało bardzo silne uwarunkowania religijne, bo rzeczywiście jest tak, że w XIX, a nawet XVIII, na przełomie XVIII i XIX wieku, to, co dzisiaj nazywamy kapitalizmem, który przyniósł sukces gospodarczy, zaczęło się w tych miejscach, gdzie były bardzo silne, purytańskie, ascetyczne wspólnoty protestanckie. Ktoś mógłby powiedzieć, że z tego wynika, że w kraju katolickim z kapitalizmem zawsze będzie gorzej, chociaż proszę zwrócić uwagę, że jak myślimy o krajach europejskich, o Wielkiej Brytanii, ale także o Stanach Zjednoczonych, o Niemczech i o Portugalii, Grecji, południowych Włoszech, to mamy takie skojarzenia, że rzeczywiście jest tak, że wtedy, kiedy kapitalizm się rodził, to tamten duch powściągliwości i ascezy, który protestantyzm w tych najbardziej radykalnych postaciach jakby formował, miał znaczenie. Ale dzisiaj miejsce tamtego protestantyzmu zajął katolicyzm, bo to on jest powściągliwy, bo to on dzisiaj tworzy normy moralne. Zresztą Michael Nowak i ksiądz profesor, ojciec właściwie profesor Zięba też o tym pisali, że tak naprawdę dzisiaj ten zestaw wartości, który w najbardziej wyrazisty sposób mieści się w Kościele katolickim, też może sprzyjać takiemu biznesowi, o którym ja mówię, że jest oszczędny, bo jest uczciwy, tak? Bo jest budowany na wartościach zamiast na niezliczonej ilości kontrolerów, okulników, procesów sądowych i służb specjalnych. Łatwiej by było, gdyby te mechanizmy były mniej polityczne, a bardziej moralne. Ten biznes, ten dobry biznes, nie Las Vegas, nie kasyno, bo z tego się gospodarki nie zbuduje, prawda, narodu i państwa. Gdybyśmy potrafili go uruchomić, a nie niszczyć, tak jak dzisiaj bardzo wielu przedsiębiorców Jakby ocknęło się i odkryło, że jednak to oscylowanie wokół takich mechanizmów polityczno-korupcyjno-państwowych, tak, że może się załapie, że to jest wszystko na krótką metę, na tym nie buduje się firmy, na tym nie buduje się bezpiecznego biznesu, na tym nie buduje się sukcesu gospodarczego i że ktoś musi powiedzieć stop, zacznijmy ten biznes prowadzić uczciwie, wedle, tak jak Franklin mówił, że najlepszą gwarancją kredytu jest uczciwość, zacznijmy go prowadzić wedle wartości, ale także wedle konkurencji i rywalizacji, nie modyfikowanej ani łapówkami, ani polityką, ani dojściami, ani znajomościami, bo z tego się, tu się może rzeczywiście można szybko jakieś pieniądze zawłaszczyć, ale biznesu i gospodarki się nie rozwija.
Tutaj jest rola jak gdyby tych osób, które tam pracę biorą od pracodawców, tak? Czyli też między innymi tych, którzy są zrzeszeni w związkach zawodowych, żeby również gdzieś tą moralnością się kierowali, nie byli tylko nastawieni na to, że to jest ten przedsiębiorca, to jest mój wróg.
Nie, no, to marksizm, tak, wymyślił konflikt między robotnikami a kapitalistami. Konflikt na śmierć i życie, który rozwiązać musi, że tak powiem, odebranie prywatnej własności. To w tym myśleniu jest taka wizja walki klas, tak? Normalnie biznes jest tworzeniem instytucji społecznej, które dają ludziom zarobić, które dają konsumentów, bo przecież związek między przedsiębiorcą a pracownikiem ma też wymiar konsumenta, tak? To tak jak Ford mówił, że produkuje samochody na tyle tanio, żeby jego robotnicy mogli je kupować, bo on ma świadomość, że jeśli jego firma ma przeżyć, jeśli ma się rozwijać, to on musi mieć konsumentów, usług, towarów, tak? Więc ja bym powiedziała, że trzeba zobaczyć wspólnotę. Choćby patriotyzm gospodarczy. To jest taka kategoria, o której nie mówimy, ja już dzisiaj nie zdążyłam o tym nic powiedzieć, ale to też jest taki mechanizm, w którym my, obywatele, kupując dobre polskie produkty, bo to nie o to chodzi, żeby kupować tandetę, ale dobre polskie produkty, wspieramy tych, którzy dają pracę naszym, że tak powiem, współobywatelom. Więc ten mechanizm, ja bym powiedziała, takiej solidarności, nomen omen, solidarności w postrzeganiu tych relacji pracownik, związkowiec, przedsiębiorca, menedżer, no służy wszystkim stronom i takie myślenie chyba bardzo by nam się przydało.
W sobotę 2 czerwca Podbeskidzka Solidarność bawiła się w gronie rodzinnym na wielkim pikniku zorganizowanym na terenie browaru Żywiec. Członkowie Podbeskidzkiej Solidarności, ich rodziny i zaproszeni goście przy grillowanej kiełbasce i piwku mogli porozmawiać nie tylko o bieżących wydarzeniach politycznych. Na pikniku bawiło się ponad 2000 osób, którym czas umilały m.in. występy różnych zespołów artystycznych.
No jest tak w Solidarności, że jest czas walki, czas po prostu szkoleń, czas pracy, czas negocjacji, ale także i czas zabawy. I co roku na Podbeskidziu, jak i w innych regionach, po prostu odbywają się regionalne pikniki. Dzięki gościnności Komisji Zakładowej po prostu i kolegi Andrzeja Bieguna, który jest przewodniczącym w tym Komisji Zakładowej Browarze, jesteśmy tutaj gdzieś około 2000 ludzi się bawi.
Cieszę się, że mogę gościć naszą Solidarność Podbeskidzką Na mojej ziemi, tak mówię, mojej ziemi żywieckiej, w moim zakładzie. Solidarność to nie tylko ruch związkowy, ale to jest też, jak żeśmy pokazali, zabawa, kultura, folklor. To wszystko też nam jako Solidarności jest bliskie.
Mamy po czym odpoczywać. W ostatnim okresie czasu było dużo wydarzeń, które były stresujące. Po prostu cieszymy się bardzo, że są wśród nas też nasi przyjaciele z ościennych regionów, którzy są zawsze z nami na dobre i na złe, bez względu na to, jaka jest sytuacja. Dzisiaj jesteśmy przy pięknej pogodzie, którą nam opatrzność stworzyła. Radośni, weseli, przyjacielscy. Cieszymy się bardzo.
Solidarność Śląska-Dąbrowska oczywiście zawsze jest z ościennymi regionami, nie tylko. My uważamy, że tak jak nam Ojciec Święty przykazał, Solidarność to jeden z drugim i na dobre i na złe, tak jak to mówi przewodniczący, jesteśmy na dobre i na złe.
Solidarność zawsze razem i w sytuacji, kiedy bronimy bezprawnie zwolnionych przewodniczących w Cieszynie i w sytuacji, kiedy bronimy godności pracowników w Częstochowie. Częstochowa przyjeżdża do Bielska, Bielsko przyjeżdża także do Częstochowy. Solidarność jest zawsze razem.
Ponieważ piknik miał charakter rodzinny, pomyślano także o atrakcjach, które umilały pobyt najmłodszym. Wszyscy uczestnicy pikniku rodzinnego mogli wziąć udział w loterii z cennymi nagrodami, jak rower górski, telewizor LCD czy sprzęt AGD.
Jesteśmy tutaj dzisiaj ze związkowcami, a po prostu dlatego, że zawsze bardzo dobrze nam się tutaj układała współpraca ze związkowcami. Były czasami trudne rozmowy, ale zawsze potrafiliśmy usiąść do stołu, porozmawiać i dojść do jakiegoś wspólnego porozumienia. Także na dzień dzisiejszy żyjemy w zgodzie ze związkami, staramy się tutaj również wspierać organizację związkową i ponieważ zostałem zaproszony, chciałbym serdecznie podziękować zarządowi regionu za zaproszenie i że mogę wziąć udział w tym dzisiejszym spotkaniu. I również postanowiliśmy jako firma zasponsorować nagrodę, telewizor dla uczestników dzisiejszego spotkania.
Oczywistą rzeczą jest, że przynależność do NSZZ Solidarność to nie tylko te nagrody. To jest coś więcej. To jest wspaniała idea, ale to jest również wspaniała misja. Misja, która się nie kończy, która jest przed nami i większość związkowców doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że trzeba wszystkim wyzwaniom sprostać. Sprostać możemy tylko wtedy, jeżeli działamy wspólnie, jeżeli wspomagamy się w myśl zasady jeden drugich brzemiona noście.